Ta. To dla wszystkich, którzy uwielbiają Boga dzisiaj, bez względu na to, w jakiej sytuacji życiowej się znajdują. He, Heres, W Z N, lecimy, Boże wariaty. Ta, ha. Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. W tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. W tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Dajesz mi schronienie, dajesz mi jeść, każdego dnia z miłością o mnie się troszczysz, miłość Twoja przykrywa grzech, przyjmuję to dziś z otwartym sercem prostym. Spłaciłeś mój dług, nie wciągasz mnie w koszty, poznaję Twą dobroć, nie jestem agnostyk. Słowa swe rzucasz, gdzie ciernie i osty, Ty jesteś mistrzem ciętej riposty. Proszę daj siłę, bym nie bał się chłosty. Chcę głosić Twoje słowo po świata krańce, w świecie, który częściej jest bezlitosny. Demonom w Twoje imię chcę zakładać kagańce. Dajesz nam niezniszczalny pancerz, który chroni lepiej niż teflon i kevlar. Nie powstrzymasz tego wyciągniętym środkowym palcem i tak Ewangelia będzie przemierzać osiedla. Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. W tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. W tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Oddaję Tobie chwałę w każdym spotkanym człowieku, w oddechu, w uśmiechu i we łzach. Oddaję Tobie chwałę, he, światu na przekór, nawet jeśli ten świat nam w oczy sypie piach. Nawet jeśli za chwilę, za kilka sekund nastąpi ogromny jakiś globalny krach, a blady strach okryje całą ziemię. Wejdę gdzieś na dach i zacznę wielbić Ciebie za wiarę, za miłość i za nadzieję, za to, że możemy przekroczyć nadziei próg. Prawie zapomniałem, mam jeszcze ciche pragnienie. Boże, daj nam wiarę większą niż publiczny dług, choćbyś był rozłożony i zwalony z nóg przez walkę z nałogiem i cierpienie, ciężkie grzechy i chorobę. Zmiażdżony i bezradny gryziesz już podłogę. Weź ostatkiem sił, krzyknij: Jezu, ufam Tobie. Oddaję Tobie chwałę, oddaję Tobie, Panie, cześć. W tym wszystkim, co mi dajesz, czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Oddaję Tobie chwałę, Oddaję Tobie, Panie, cześć w tym wszystkim, co mi dajesz. Czy jest to słońce, czy jest to deszcz. Tak, oddaję Tobie, Panie, chwałę, tak, dzisiaj. Ha. I chcę oddawać Tobie chwałę całą wieczność, tak, ha, ha. Uuu. Bądź uwielbiony, Panie, ha. Bądź uwielbiony, Panie, oddaję Tobie chwałę. Bądź uwielbiony, Panie, oddaję Tobie chwałę. Bądź uwielbiony, Panie, oddaję Tobie chwałę. Tak, teraz i na wieki. Amen.